Zagramy najlepszą grę mojego świata. Polski kebab. Tak się nazywa ta gra. Polski kebab. Mamy iPhone'a Pro Max Dupolonga. I stoimy pod Biedronką. Cześć. Elo. Elo. Ej, czekajcie, ej, czekajcie, widzowie, ciekawe. Ja nie A, G, R, R, Y. N, A, G, R, Y, W, A, M. Ja N, A, G, R, Y, W, A, M. Ja nagrywam. Ach, cześć, wyjdę zrobię. No, widzicie jakieś. Czekaj. I D, F, T, O, W, O, I, I, A, N, K, A. Idę po wojanka. Jaki mias T, T, I, U, T, U, B, czy K, H, N, Po prostu napiszemy Lisek. Tylko dodamy gościa do znajo. B, R, U, P, P, U, Z, N, I, E, I, P, U, Z, N, I, P, U, Z, P, U, Z, N, I, A, C, U, T, W, I, M. Czekaj, idę po wojanka i idziemy słuchać. Jak to jest nowa gra, to pewnie tu są. Czy do tej Biedry się serio? Okej, mamy kebaba. Cichy oddych. Ok. Ok, ogólnie znaleźliśmy z... Nie jest wyjęć.
Co? Parówka, paruwa? Paruwa, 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 parówka, Malwina. Czy jak tam to było? Nie ma. Chlip, chlip, nie ma wujonku. Wow. No ogólnie widzowie, teraz sobie scrollujemy TikToczko. Ja chcę tylko kebaba. Żaba, zaba. Ej bro, bo ja teraz jem kepsa, nie? Idziemy do żabki, jedzą sobie kepsa. No to tyle z naszego kebaba, nara.